Historyczny Ślązag minus 80, czyli o czym pisała śląska prasa przed 80 laty, w styczniu 1945 roku. Dziennik Ogłoszeń dla Ludności Polskiej, czyli owa gadzinówka ukazująca się we wcielonym do III Rzeszy Zagłębiu. Nowy rok zaczyna od propagandy, a wiadomości lokalne na czwartej stronie są dosyć trywialne. Gazeta zajmuje się zużyciem wody, zimowymi temperaturami i ważką kwestią grzeczności na co dzień. 6 stycznia publikuje na jedynce noworoczne przemówienie Führera, a 17 stycznia informuje o bolszewickiej ofensywie. I tym mocnym akcentem żegnamy się z dziennikiem ogłoszeń, gdyż to chyba ostatnie wydanie gazety, jakie się zachowało. A co tam w Katowicerce, czyli Oberschlesische Zeitung? Tu nowy rok zaczyna się spokojnie. No powiedzmy. Choć w gazecie jest miejsce na opowieści o wiejskich zwyczajach i ludowe podania, są śląscy żołnierze na froncie. Ale 5 stycznia o froncie jest już więcej. Gazeta zapowiada audycję radiową o Volkssturmie na śląskich szańcach. Przewodnim motywem kilku kolejnych wydań będzie zbiórka odzieży i sprzętu dla Wehrmachtu i Volkssturmu. Redakcja będzie doradzać, co można oddać na zbiórkę dla wojska. Ale jeszcze 13 stycznia, czyli dzień po tym, jak Sowieci rozpoczną wielką ofensywę znad Wisły, w Katowicach więcej będzie wiadomo o atakach kamikadze na Pacyfiku pod Filipinami niż o tym, co dzieje się pod Sandomierzem. 14 stycznia ukazują się wreszcie komunikaty o sowieckiej ofensywie i walkach w łuku Wisły. Tymczasem Gauleiter Fritz Bracht przemawia na wielkim propagandowym wiecu w Königshütte z udziałem ponoć aż 12 tysięcy ludzi. Większość z nich wolałaby zapewne zająć się w tym czasie czymś pożyteczniejszym. Jeszcze 16 i 17 stycznia komunikaty z frontu utrzymane są w tonie uspokajającym, a potężny czołg Königstiger ma zapewnić Niemcom przewagę. 18 stycznia czytelnicy dowiadują się, że niemieckie wojska są w odwrocie, ale zaplanowanym. Zaś Gauleiter zagrzewa do walki Volkssturm. Rozpoczyna się też ewakuacja kobiet i dzieci pod troskliwą kontrolą NSDAP. 19 stycznia gazeta informuje, że śląski Volkssturm walczy już pod Częstochową, zaś nazajutrz Gauleiter, a raczej jego zastępca, zapewnia, że Górny Śląsk się trzyma i produkuje. Przy czym toczą się już walki o Kraków i Łódź. 21 stycznia Gauleiter nie ukrywa, że sytuacja jest poważna, ale trzeba nie opuszczać stanowisk i pracować. Jest też nadesłany przez korespondenta wojennego artykuł o walczącym Volkssturmie. 23 stycznia w gazecie zagrzewa już nie Gauleiter, a jego przedstawiciel Paul Sornik. Co się dzieje z Fritzem Brachtem? Dobre pytanie, ale jak tu napisać, że namiestnik Führera opuścił już Śląsk? Skądinąd Bracht, zestresowany tym, że wszystko się wali, autentycznie dostał zawału i go wywieźli z Katowic. Zamiast niego Sornik wzywa przez radio, by chwycić za Panzerfaust. Ciekawe, czy sam to zrobi. To samo wydanie Katowicerki przynosi informacje o imponujących bitwach obronnych na Górnym Śląsku i walkach toczących się już na wschodnim skraju strefy przemysłowej.
W styczniu 1945 roku Katowicerka przestanie się już ukazywać w Katowicach, choć jak się przekonamy, nie przestanie się ukazywać w ogóle, bo będzie miała wydania, nazwijmy to, emigracyjne. No ale o tym przekonamy się dopiero w lutym. W lutym też w Katowicach będzie już wychodziła prasa polska. O czym będzie pisała, przekonamy się za miesiąc. Oglądajcie Historycznego Ślązaga minus 80.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.